Cześć! Jeśli wyświetliłeś ten odcinek, to zapewne interesujesz się programowaniem i chciałbyś się dowiedzieć o takich najpopularniejszych błędach, które możesz popełnić podczas tego procesu nauki i na pewno chciałbyś się dowiedzieć, co zrobić, aby ich nie popełniać. Właśnie o tym nie pomyślałem, no bo jeżeli ktoś się nie interesuje programowaniem, no to co? No to również możesz zostać, bo te błędy nie odnoszą się stricte do programowania, ale do ogólnie, do całego procesu nauki, więc myślę, że ten odcinek będzie dla Ciebie wartościowy. Jeszcze tylko dodam, że zbierając informacje do tego odcinka, to posługiwałem się w sumie swoimi doświadczeniami oraz doświadczeniami kilku innych deweloperów, więc myślę, że ten odcinek będzie jak najbardziej wiarygodny. I już tyle z tego wstępu, no to zapraszam Cię na pierwszy błąd. Nie, ty teraz pierwszy nagrywamy? Więc od razu ruszamy z pierwszym błędem, a będzie nim za dużo teorii, za mało praktyki. Nawet sam pamiętam, jak na biologii oglądałem jakieś tutoriale na YouTubie, do momentu aż w sumie facetka się nie skminiła. No dobra, no ale do meritum. No to właśnie bardzo duża ilość młodych programistów, programistów troszkę bardziej doświadczonych, bardzo dużo konsumuje różnych takich treści na YouTubie, bądź to na Udemy, czy bądź na innych platformach kursowych, ale niekoniecznie te wszystkie treści wykorzystuje się w praktyce. Oczywiście tutaj należy powiedzieć o tym, że zdecydowanie warto wiedzieć więcej niż za mało, no i kiedyś może nam się przydać ta technologia i przynajmniej wiemy, gdzie szukać. W sumie i tak większość zapomnimy, ale będziemy wiedzieli, gdzie znaleźć tą wiedzę. Więc w sumie to nie jest jakaś taka duża wada. Mówię o tym właśnie w tym kontekście, no bo taka rada, dużo teorii, mało praktyki, no to taka, taki błąd wygenerowany przez ChatGPT, ale bez żadnego kontekstu i właśnie chodzi mi o to, aby ten kontekst nakreślić. Więc myślę, że teraz wiesz już, o co chodzi. No ale tutaj chodzi o to, aby po prostu z tym nie przesadzać i nie gromadzić zbytniej wiedzy, skoro i tak tego nie wdrażamy w praktyce, więc to w sumie bez sensu w ogóle uczyć się czegoś, czego i tak nigdy nie wykorzystamy. Błąd numer dwa to nadmierne kopiowanie bądź generowanie kodu, którego i tak nie rozumiemy. Oczywiście nie mam nic absolutnie do kopiowania kodu bądź generowania z jakichś modeli. Sam w sumie generuję testy. Boże, jak ja nienawidzę tego pisać. Jeśli uczysz się programowania od co najmniej dwóch, trzech lat, no to zdecydowanie pamiętasz Stack Overflow. Jeśli pamiętasz, to daj znać w komentarzu. A jeśli jesteś troszkę świeższy w programowaniu, to zdecydowanie kojarzysz ChatGPT i wszystkie inne modele A I do generowania kodu. Wszystko jest oczywiście spoko do momentu, aż my rozumiemy, co ten model do nas mówi, co, jaki kod nam generuje i co ten kod robi. Ale jeśli nie rozumiemy, no to tutaj pojawia się problem, no bo w sumie, no to poza jakimś tam featurem na stronie, bądź jakąś tam ciekawą funkcją, bądź grą, no to w sumie i tak tego nie potrafimy wytłumaczyć, więc w sumie to żadna korzyść dla nas. Oczywiście korzyść pojawia się dopiero wtedy, kiedy poprosimy nasz model bądź jakichś kolegów yy, z jakichś grupek, skąd braliśmy ten kod, aby wytłumaczyli nam, bądź model, żeby nam wytłumaczył, co robi dana funkcja, co robi dany kod i wtedy faktycznie się tego uczymy. I teraz płynnie przejdziemy sobie do punktu numer trzy, a będzie to wyznaczanie jakichś nierealnych deadline'ów.
Tutaj bardzo warto powiedzieć o tym, że deadline'y naprawdę ułatwiają naszą pracę i co najważniejsze ją przyspieszają, gdyż nawet to po sobie zauważyłem, że jak wyznaczy się jakiś taki deadline, no taki nawet dość bardziej wymagający, to jakoś ta praca szybciej idzie. Ale to też nie zawsze, bo niekiedy można wyznaczyć taki deadline, że tylko będzie nas to irytowało i no i może polecieć klawiatura i trzeba znowu lecieć na gwarancję. I to jest właśnie dość powszechne zjawisko, że wyznaczamy sobie jakieś deadline'y i później jak nawet ich nie zrealizujemy, to tylko się denerwujemy. Żeby nie być gołosłownym, to posłużę się tutaj takim przykładem. Powiedzmy, że zakładamy, że nauczymy się, nie wiem, w miesiąc, w dwa miesiące jakiegoś języka bądź jakiejś technologii, co oczywiście nie twierdzę, że jest niemożliwe, no bo w sumie to się można zamknąć w piwnicy, nie wychodzić w ogóle i w sumie no to da się coś tam ogarnąć, wkuwając dwadzieścia cztery na dobę. Tylko najważniejsze jest to, jak płynnie, jak bardzo dobrze ten język poznamy, no bo w sumie w dwa miesiące, no to idzie nawet przerobić tą całą teorię, no tylko, że uczysz się jakiejś nowej funkcji, później o, ty, o tych starych jakichś zagadnieniach zapominasz, później następnie nowej, nowej rzeczy się uczysz, o tamtej też zapominasz i tak w kółko i w sumie no tylko się denerwujesz, bo nie pamiętasz jakichś podstaw, a chcesz iść dalej do jakiegoś frameworka czy jakiejś biblioteki. Tutaj muszę też wam powiedzieć o jednej takiej rzeczy, a mianowicie jeżeli wyznaczacie sobie jakiś deadline, no to jeżeli on jest zbyt taki łatwy do osiągnięcia, to też niedobrze, no bo w sumie trochę bardziej się rozleniwiamy i w sumie mniej zrobimy. Więc na to należy też mieć na uwadze. A w błędzie numer cztery, no to w sumie nawiążę do tej idei, jak to można siedzieć w piwnicy przez dwa miesiące i wkuwać dwadzieścia cztery na dobę. Otóż jest to praktycznie niemożliwe. Nie da się wkuwać dwadzieścia cztery na dobę, a nawet już nawet dwanaście na dobę jest dość ciężkie, gdyż no w sumie nie mówię, dobra, inaczej. Jest to możliwe, tylko że tak naprawdę efektywnie będziemy się uczyć przez jakieś cztery godziny, przez może trzy godziny, przez dwie, zależy od, od naszego poziomu skupienia i w ogóle od naszego nastawienia, bo później tak właśnie jak na tej ilustracji teraz widzicie, nasza koncentracja idzie w dół i w sumie to robimy sobie tylko krzywdę, bo i tak się nie uczymy nowych rzeczy, a jutro byśmy chcieli iść dalej i w sumie zapomnimy o tym, co uczyliśmy się wczoraj. Dobra, no ale do rzeczy, bo się rozgadałem trochę. No to chodzi o to, aby po prostu robić sobie przerwy pomiędzy tymi sesjami. No najlepsza to jest taka technika Pomodoro. Pomodoro? No coś, no mniej, mniej więcej coś takiego. I ona zakłada czterdzieści pięć minut pracy plus piętnaście minut przerwy. I tak powiedzmy przez trzy godziny i wtedy jesteśmy w stanie osiągnąć ten stan deep work i wtedy będziemy pracować tak skupieni. Najważniejsze, żeby jeszcze telefon wyłączyć, żeby nas nic nie rozpraszało. I wtedy naprawdę jesteśmy w stanie w trzy godziny zrobić to, co niektórzy robią w osiem, więc to taki protip dla Was. Oczywiście z tymi przerwami nie należy przesadzać, no bo niekiedy może być tak, że nawet jak sobie sami dla siebie skontrolujemy swoje, swoje postępy, to okazuje się, że w sumie to jest na odwrót, że odpoczywamy czterdzieści pięć minut, a pracujemy piętnaście, no i w sumie dlatego tak długo nam to później idzie wszystko. I przechodzimy teraz do błędu numer pięć, a będzie to brak planowania swojego procesu nauki. Co mam na myśli? No nie chodzi tutaj tylko o początkujących programistów, bo również ci bardziej doświadczeni nie planują nic, nie planują swoich projektów, nie planują nawet swojego czasu nauki, nie planują swojego czasu, dnia. Oczywiście tutaj bez przesady, no nie namawiam cię, abyś planował każdej minuty swojego dnia. Ale przyznaj mi rację, że lepiej będzie ci się uczyć, jeżeli sobie rozpiszesz na takiej kartce bądź na takiej tablicy, jak tutaj za mną, Krok po kroku, co dzisiaj się będziesz uczył, bądź na kartce, co będziesz się uczył w danym miesiącu, co, jakie masz plany na dany miesiąc, na dany tydzień. I w sumie wystarczy Ci jedna kartka papieru, bądź może taki oto czarny notesik i sobie wtedy zapisujesz wszystkie swoje cele, wszystkie cele tygodniowe, miesięczne i w ten sposób zdecydowanie łatwiej możesz zarządzać swoim procesem nauki. Pokażę Wam to na przykładzie mojej listy zadań. Mam tutaj na takiej kartce papieru moją listę zadań i tutaj ważne, żebyśmy mieli też te checkboxy, bo wtedy widzimy, że zrealizowaliśmy jakieś zadanie, a jeśli nie uda nam się zrealizować jakiegoś zadania, to zaznaczamy je na czerwono, gdyż kolor czerwony najbardziej do nas przemawia. Błąd numer sześć to będzie taki błąd bonusowy, mianowicie chodzi o to, że nie wynagradzamy się za swoje osiągnięte cele, bądź po prostu nie doceniamy tego, co już udało nam się osiągnąć i po prostu cały czas chcemy więcej. Jeśli masz taką sytuację, to oznacza, że jesteś zdrowy, bo tak właśnie działa dopamina, że chcemy cały czas więcej, jeżeli nie, to masz problemy z dopaminą i w sumie to ja ci tutaj nie pomogę, idź na inny kanał. Ale już do rzeczy, chodzi o to, żeby po prostu docenić to, co nam się udało już osiągnąć, jakiś fajny projekt, jeżeli uda nam się zrealizować, to chwilę nacieszyć się tym, może dać sobie kilka dni wolnego, a jak na przykład nauczymy się jakiejś technologii, to możemy w nagrodę w sumie nie wiem, no, wyjść z piwnicy? I to już tyle, to było moje takich sześć najczęściej popełnianych błędów. Jeśli masz jakieś swoje fajne propozycje, to proszę daj mi znać w komentarzu, ja chętnie to poczytam. Na koniec, jeśli zachęciłem Cię do nauki programowania, to możesz skorzystać z mojego kursu JavaScript, który Ci się oto teraz tutaj wyświetla. A z mojej strony to już tyle na dzisiaj i co, widzimy się w następnym odcinku chyba, nie?